Przedstawiamy najbardziej innowacyjne produkty roku 2024 według magazynu Time. Zostańcie z nami. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Marka Volvo wprowadziła system rozumienia kierowcy, który analizuje stan psychofizyczny osoby za kierownicą. Jeśli wykryje oznaki zmęczenia lub rozproszenia, system zareaguje, ostrzegając kierowcę, a w razie potrzeby samodzielnie zatrzyma pojazd. A co powiecie na coś praktycznego? Surge S32 to pojazd Transformers. Rano można rozwieźć dzieci do szkoły małą, ekologiczną rikszą transportową, a potem błyskawicznie przekształcić go w skuter i ruszyć do pracy lub na zakupy. Jak dla mnie idealne rozwiązanie jako drugi pojazd w rodzinie. Jak wygląda przyczepa kempingowa przyszłości? Oto Pebble Flow, w pełni elektryczna i ekologiczna, zasilana panelami słonecznymi. Dzięki baterii o dużej pojemności zapewnia energię na cały urlop, jednocześnie minimalizując ślad węglowy. Komfort, który pozwala cieszyć się naturą w zgodzie ze środowiskiem. A może szybka diagnostyka samochodu? UVI to zaawansowany system, który w ciągu kilku sekund skanuje pojazd i tworzy raport o jego stanie. Technologia ta wykrywa nawet najmniejsze uszkodzenia, od zadrapań, przez wycieki, po problemy z oponami. To rozwiązanie, które łączy wygodę z niezawodnością. Inteligentne drogi to kolejny krok w rozwoju motoryzacji. Wyposażone w czujniki i systemy AI ostrzegają kierowców o niebezpieczeństwach na trasie, takich jak korki, wypadki czy przeszkody. Technologia ta nie tylko poprawia płynność ruchu, ale przede wszystkim zwiększa bezpieczeństwo podróży. A co z przyszłością ładowania? W 2024 roku pojawiły się innowacyjne rozwiązania w zakresie autonomicznego ładowania pojazdów elektrycznych. Na parkingach powstają stacje z robotycznymi ramionami, które automatycznie podłączają pojazd do źródła energii. To wygoda i oszczędność czasu, która sprawia, że elektryfikacja staje się jeszcze bardziej dostępna. Te innowacje to dopiero początek. Technologie motoryzacyjne wkraczają na zupełnie nowy poziom, zmieniając nasze samochody, sposób podróżowania, a nawet całe otoczenie. Świat staje się bardziej bezpieczny, wygodny i ekologiczny. Więcej informacji o tych przełomowych wynalazkach znajdziecie w artykule na naszym blogu. Zapraszamy do lektury.